I came into this world to give sight to those
Przyszedłem na ten świat, by przywracać wzrok niewidomym
and to take away sight.
i odbierać wzrok tym, którzy widzą.
What do you mean by that?
Co chcesz powiedzieć?
That we who are righteous
Że my, sprawiedliwi, jesteśmy ślepi?
If you were blind,
Gdybyście byli ślepi,
you would be without sin.
nie mielibyście grzechu. Ale skoro mówicie, widzimy,
But since you say your sin
wasz grzech trwa nadal. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy. Zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Sami do niego nie wchodzicie, nie pozwalacie wejść innym. Ślepi przewodnicy. Przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Przestrzegacie litery prawa, ale naruszacie.